No, Polska.
Witajcie kochani. Dzisiaj chciałam Was zaprosić do bardzo ciekawego miejsca, którego historia nie jest do końca poznana. Pałac został wybudowany w pierwszej połowie XIX wieku przez niemiecką rodzinę. W tym pałacu mieszkała m.in. Erika wraz z mężem i z córką. Mąż kobiety zmarł w 1941 roku. Kobieta wraz z dzieckiem zostały prawdopodobnie zamordowane 6 marca 1945 roku. Ale nie przedłużając, lecę na sesję i sprawdzimy, czy w ruinach tego pałacu mieszkają dalej dawni jego mieszkańcy. Czy ktoś tu ze mną jest w tym miejscu? Lekko pali się zielono. Czy jest tutaj ze mną Erika bądź jej córka? Jeżeli ze mną jesteście, zapalcie te lampki. Czy możecie ty zapalić lampki do czerwonego? Eriko, jesteś tutaj? Oho, w tym miejscu coś. Coś tu przy tym murze. Czy zginęłaś tu w tym miejscu? Jeżeli tak, zapal więcej lampek. A może tutaj jest córka Eriki? Jest tutaj córka Eriki? Jakieś szelesty słyszałam. Czy jest tutaj córka Eriki? Jeżeli tak, zapal te lampki. A może w tym miejscu są właściciele tego pałacu? No i ucichło. Tu, w tym miejscu, cały czas, ale tu przecież jest ruina, tu nie ma żadnych kabli. Możesz zapalić więcej lampek? Cały czas na dwójce, ale w tym miejscu.
Czy zginęłyście tutaj, przy tym murku? Tu, dokładnie w tym miejscu? Co to jest? To szczury nie są.
Nietoperze.
Dobrze, dziękuję za te odpowiedzi. Jest tak. A tu do trójki.
Gacki się zleciały teraz.
A czy możesz zapalić? Czy możesz zapalić te kuleczki, które postawiłam na ziemi? Czy możesz do nich podejść? Do trójki cały czas nadaję. Czy możesz podejść do tych kuleczek, które są na ziemi? Czy możesz odejść od tego urządzenia, które trzymam w ręku i podejść do tych kuleczek? Podejść do tych kuleczek, które tam położyłam. I cisza na K2. Postawiłam tutaj na ziemi takie pudełeczko. Jak zgaśnie lampka, czy możesz do niego podejść? Jak zgaśnie ta lampka czerwona. Ale K2 cały czas daje. Cały czas. A telefony mamy włączone na tryb samolotowy. Czy ktoś może podejść do tego pudełeczka, do tej piramidy, którą postawiłam na ziemi? Jeśli z nami jest tu jakiś właściciel tego pięknego kiedyś pałacyku, niech podejdzie i przywita się z nami, zapalając tą lampkę na tej piramidce. A może jest tutaj małżonek Eriki, który zmarł w czasie wojny. Albo inny właściciel, niech podejdzie do nas. Bardzo prosimy. K2 cały czas dziwne.
Podejdź do tej piramidki, bardzo cię proszę. Nie do tego czarnego pudełeczka, które tam leży, tylko do piramidki. Nie przyszłam tutaj niszczyć. Dziękuję za odpowiedź. Bardzo ubolewam nad tym, nad tragedią, która tu się stała. Że te dzikusy wam zrobiły krzywdę. Dobra, zrobimy tutaj sesję z SB7. Na razie tylko ta K2 i raz flux się odezwał. Kulki się ani razu nie zapaliły. Wyłączyłam na chwilę nagrywanie i znowu mamy zieloną lampkę. Coś tutaj chodzi? Chodzicie po tym obiekcie? Przechadzacie się tutaj po swojej własności? O, coś piknęło. Czy tutaj są dawni właściciele tego miejsca? Czy ktoś tu ze mną jest w tym miejscu? Czy tutaj są właściciele tego pałacyku? Mężczyzno, kim jesteś? Możesz mi się przedstawić? Mieszkałeś tutaj? A czy tutaj ze mną jest Erika, bądź jej córka? Brutalnie zamordowane. Kto dawał mi te znaki? Kto wpływał na tą lampkę, która tam jest? Czy rozmawiam z dawnym właścicielem?
Ja jestem Marzena, czy przedstawicie mi się? Czy ktoś może podejść i przedstawić się? Nie mam złych zamiarów. Chciałam tylko się dowiedzieć, dlaczego tutaj zostaliście w tym miejscu. Chciałam z wami porozmawiać. Czy jesteście szczęśliwi tutaj? Co tutaj się stało wiele lat temu? Czy możecie mi o tym opowiedzieć? I cisza. Czy ktoś może mi się przedstawić?
Chinach jako kraju
Mężczyzna, jak masz na imię? Kto wpływał na tą lampkę, która tam stoi, na tą piramidkę? Czy to był jakiś dawny właściciel tego pałacu?
będą
Będą? Dlaczego tutaj jesteście? Możecie mi powiedzieć? Tak? Mężczyzno, co tutaj robisz w tym miejscu?
G.
Umarłeś tutaj, w tym pałacu? Tak, kobieta. Czy jest tutaj z nami Erika? Czy jesteś mężem Eriki? Jesteś mężem Eriki? Tak. A jak masz na imię? Ja jestem Marzena, a ty? Przedstawisz mi się?
Dlaczego tutaj zostałeś? Dlaczego zostałeś w tym pałacu? Jaki głos. Witam. Ile tutaj osób jest w tej chwili przy mnie? Ile osób tutaj przy mnie w tej chwili jest w tym pałacu? Dużo was jest? Czy możesz podać liczbę? Ile was tutaj jest? Podaj liczbę. 2? Dobrze usłyszałam? Czy możecie coś o sobie mi opowiedzieć? Słyszałam, że tu się stała straszna rzecz. Czy to prawda? Czy ktoś tutaj został zamordowany? A czy możecie jeszcze raz wpłynąć na te urządzenia, które tutaj są? Kobieto, dlaczego krzyczysz? Czy to ciebie tutaj zabili? Kobieto, porozmawiaj ze mną. Opowiedz mi, co tutaj ci się stało. Strasznie słabo was słyszę. Czy mogę się czegoś dowiedzieć o tym pałacu? Interesuję się historią takich miejsc. A kto zapalał nasze urządzenia? Kto zapalał te moje urządzenia, które tutaj stoją? Strasznie dużo głosów, ale ciężko zrozumieć. Dobrze, dziękuję za wszystkie odpowiedzi.
Czy ktoś może podejść i dotknąć tych kulek? Się cały czas zastanawiam, co to tam tak... Nie to, żeby wydawały taki dźwięk. Czy ktoś może się przejść po tym korytarzu? Czy ktoś może podejść do mnie? Cisza jest. Na kulkach też nic. No dobra. Ja bym jeszcze przeszła się przed wejściem. Może tam coś będzie przed wejściem jeszcze. Tu na razie cisza. Tu na dole coś świruje, ale sprzęt mam wyłączony. Już tu na dole nic nie ma. Czy możesz od tego odejść? Już tu żadne kable nie biegną w ruinie. Dziwne. 279, 279. Tutaj nic. Czy w tym miejscu zostałaś zamordowana? Tu leżało twoje ciało? Ale daję. Czy możesz odejść od tego urządzenia? 720, 200, 600. Czy możesz odejść od tego pudełka? O, wyłączyło się samo. Leżało w tym miejscu twoje ciało? 1000 coś. Ale grubo. W tym miejscu cię zamordowali? W tym miejscu zginęłaś? 1600. O kurczę. Ale grubo. Czy możesz odejść od tego urządzenia? Odejdź od niego. Proszę cię, odejdź od tego urządzenia.
Tak jakby coś nie zdawało sobie sprawy. Ale kurczę, dziwne. A tu też tak?
Jeżeli to po niemiecku, może nie rozumiem polskiego.
Nie wiem. 197, to się zaczyna ciekawie robić.
Przy wyjściu.
900. O, i ucichło. O kurczę. Tylko tu nie ma za bardzo gdzie fluksa postawić. Bo będzie łapał to. Czy możesz jeszcze raz podejść do mnie? Dotknąć mojej ręki możesz? Coś szło. Mi się wydawało, że kroki były.
No też. Słyszałem.
Kobieto, mężczyzno, czy twoje kroki słyszałam? Zero ucichło. Ale kurczę akcja.
Jakieś krzyki są tam.
Ale tutaj słyszałam. Za tym.
Jakieś krzyki tam w tle, tam dalej przy drodze.
Tam dalej przy drodze tak, ale ja tu słyszałam krok. Ale kurczę, teraz fisiuje, masakra. Kobieto, podejdziesz jeszcze raz do mnie? Chcę usłyszeć twoje kroki. Kobieto albo mężczyzno, nie wiem, z kim rozmawiam. Cały czas. I zero. Podejdź jeszcze raz do mnie. Podejdziesz? Dziękuję ślicznie. Może tak łatwiej będzie nam porozmawiać, prawda? Jeżeli jesteś kobietą, która tu zmarła, jesteś, ale nie miałaś odpowiadać od razu. Czyli jesteś kobietą, tak? Dziękuję. Patrz na każdą odpowiedź. Ciekawie. Czy jesteś Eriką? Rozmawiam z Eriką? Jeżeli jesteś Eriką, zapal te lampki. Cisza. Chyba że rozmawiam z jej córką. Z kim tu rozmawiam? I cisza. Ale akcja. Ale coś przyszło i wyszło, odeszło.
Podejdziesz jeszcze raz? Dziękuję. To nie może być przypadek. Dziękuję ci ślicznie za te wszystkie odpowiedzi. Pożegnasz się ze mną? Odeszło coś. No, cisza. No dobra, kończymy pomału w tym budynku. Dziękuję ci za wszystkie odpowiedzi.